Tak, słucham.
Cześć. Mamy nowego klienta, który chce szybko sprzedać podobno bardzo fajne mieszkanie. Na razie zwrócił się tylko do naszego biura i będziemy mieć ofertę na wyłączność. Tylko jest warunek. Ogłoszenie zamieścimy jeszcze dzisiaj. Możesz teraz podjechać do klienta?
Poczekaj, sprawdzę w kalendarzu. Tak, mam godzinkę. Mogę pojechać. Jaki tam jest adres?
Masz go na mailu, jedź tam od razu. Ja już dzwonię do klienta, więc będzie na ciebie czekał na miejscu.
Okej, dzięki.
Za 200 metrów skręć w prawo, w ulica Portowa.
Zapraszam. Witam, dzień dobry. Czyli to jest to mieszkanie, tak?
Tak, to jest to mieszkanie.
Świetnie. Proszę bardzo, proszę umowa, tutaj jest i proszę przeczytać, podpisać, a ja w międzyczasie zrobię zdjęcia.
Dzięki. Tutaj, wie pan, okolica jest bardzo fajna. Wszystko jest, co jest potrzebne. Przedszkole, apteka, szkoła, sklepy. Ale nie znam dokładnie lokalizacji i mam nadzieję, że uwzględni pan to w ofercie.
Tak, oczywiście, to jest bardzo ważne. Może pan podtrzymać chwileczkę? Tak, słucham.
Krzysiek, jak idzie?
Świetnie, właśnie skończyłem. Sprawdź maila i zobacz, czy masz wszystko.
Czekaj, już patrzę. To jest... O, dobre zdjęcia. Tak. Wszystko jest. Bardzo fajne mieszkanie. Cena też konkurencyjna. Wrzucam to od razu na naszą stronę internetową, wyślę też maile i zadzwonię do paru klientów. Powinni się nim szybko zainteresować.
Okej, dzięki, cześć. Pańskie mieszkanie jest już w naszej ofercie internetowej, a kolega dzwoni do naszych klientów, dla których szukamy mieszkań. Oferta jest bardzo ciekawa, więc myślę, że nie będzie pan musiał długo czekać.
Cieszę się, chcę szybko sprzedać to mieszkanie. Szykuje mi się nowa inwestycja. A przepraszam, te zdjęcia, co pan zrobił, są naprawdę dobre?
Oczywiście, mogę prosić tablet? Proszę spojrzeć.
No rzeczywiście. Sam jestem zainteresowany kupnem tego mieszkania.
O, miło mi to słyszeć.
Tak, słucham.
Nie uwierzysz, mieszkanie już się sprzedało. No tak na 99%. Pierwszy klient, do którego wysłałem maila, zadzwonił przed chwilą, że jest bardzo zainteresowany. Nawet przelał nam już zaliczkę. Wyobrażasz sobie? Wiesz co? Tak szybko to chyba nigdy nie udało mi się sprzedać. A, i mam dla ciebie wiadomość od szefa. Dostajesz super prowizję. Gratuluję!
Okej, dzięki za info. Cześć. Nie uwierzy pan. Mam dla pana bardzo dobre wieści. Mieszkanie już się sprzedało.
Już? Niesamowite. Nie mogę uwierzyć w pańską skuteczność. A może zajmie się pan sprzedażą posiadłości mojego brata? Zapraszam na kawę. Uczcimy sprzedaż tej nieruchomości. O! Proszę nie zapomnieć o telefonicznym pomocniku.